I have to warn you folks, this place makes Amityville look like a spinning teacup ride.
Muszę was ostrzec, w porównaniu z tym miejscem Amityville to plac zabaw.
I have had numerous parapsychologists and psychics here.
Sprowadzałem tu parapsychologów.
Every attempt has failed.
Nic nie wskurali.
You were brought in to take a crack at it.
Teraz sprawdzicie się wy.
Welcome to my home.
Witam w moim domu.
So where are we heading?
Więc dokąd się kierujemy?
Into the bowels of hell.
Do wnętrza piekła.
I won't kill you.
Nie zabiję cię.
You have my word.
Daję słowo. Karma dla bestii.
You had a taste, and now I want a taste.
Ty już skosztowałeś. Teraz chcę skosztować ja.